Zanim w Ameryce Północnej pojawiły się koraliki przywiezione przez białych jako towar handlowy, Indianie używali wielu innych rzeczy, które spełniały tą samą funkcję. Na przykład muszelki dentalium, które miały już gotowe otworki, dzięki którym można było je od razu nawlekać. Na cmentarzu Indian Pueblo w Arizonie znaleziono koraliki wykonane z czarnego kamienia, których średnica wynosiła od 1 do 2 mm. Niektóre ze znalezionych naszyjników mierzyły 10 metrów długości. Do dziś pozostaje tajemnicą, w jaki sposób w maleńkich koralikach przewiercono otwory o średnicy około pół milimetra. Jednak z wczesnego historycznego okresu zachowało się bardzo mało rzeczy wykonanych tradycyjnymi materiałami. Techniki zdobienia koralikami naturalnymi rozwinęły się dopiero w okresie późniejszym. Na wielkich równinach muszle dentalium i jelenie zęby stały się popularnym materiałem dekoracyjnym aż do połowy XIX wieku. Nawet później, w przypadku stosowania tego stylu wspólnie z koralikami szklanymi. Głównie jednak, nie licząc wampumów, Indianie przestali używać koralików z muszli dentalium, ledwo tylko pojawiła się możliwość zdobycia szklanych koralików europejskich. W XVIII wieku przemysł szklarski nie był jeszcze dobrze rozwinięty, dlatego pierwsze przywiezione koraliki były bardzo drogie, trudne do zdobycia, w dodatku przeźroczyste i w dużych rozmiarach. Pierwsze nieprzeźroczyste koraliki, białe i jasno-niebieskie, przywieziono do Ameryki z Włoch około 1800 roku. Zwane były końskimi, z angielskiego pony beads, od ich sprzedawców podróżujących na koniach. Od 1840 roku duże koraliki zastąpiono małymi, przywiezionymi z terenu dzisiejszych Czech i stały się one towarem handlowym z Indianami, którzy od tej pory używali ich jako podstawowy materiał do wyszywania i innych dekoracji. Szklane koraliki wyparły dotychczas używane na północy kolce jeżozwierza, ale dotarły również tam, gdzie kolców jeżozwierza nie znano. Nie wszystkie kolory były jednakowo dostępne. Prawdziwym rarytasem był kolor czerwony, który w owych czasach był bardzo drogi. Pierwsze ozdoby z koralików nie były tak kolorowe i perfekcyjnie wykonane jak obecnie. Ze względu na to, że koraliki w ogóle były bardzo drogie i wielu Indian nie mogło sobie pozwolić na zakup dużej ilości, wykorzystywano w miarę możliwości wszystkie koraliki, jakie akurat były dostępne. Stąd też obok koralików o jednolitej barwie trafiają się przejrzyste, odblaskowe lub o różnym odcieniu i grubości.
Efektywność ozdób z koralików zależy całkowicie od dobrania odpowiednich kolorów. Niefortunne zestawienie barw psuło efekt, ale przy pewnej dozie dobrego smaku i zmysłu kolorystycznego można było uzyskać najpiękniejsze wzory.